Występ Billie Eilish z Oscarów 2024 z piosenką What Was I Made For. Chciałabym teraz dla Was na niego zareagować, potem przeanalizować i trochę nauczyć Was tej jakości śpiewania. Co Wy na to? Gotowi? Zostańcie ze mną do końca.
I used to float, now I just fall down. I used to know, but I'm not sure now what I was made for. What was I made for? 'Cause
<laughs>
I don't know how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel, but someday I might. Someday I might.
Jakie to ładne.
When did it end? All the enjoyment. I'm sad again. But don't tell my boyfriend it's not what he's made for. What was I made for? 'Cause
Super.
I don't know how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel, but someday I might. Someday I might. Think I forgot how to be happy. Something I'm not, but something I can be. Something I For. Something I'm made for. Something I'm made for.
<laughs> Okej. Absolutnie bardzo lubię. Bardzo piękne było to wykonanie. Tutaj Billie pokazała nam absolutnie super, super kontrolę nad głosem. Jest to występ na żywo. Rzadko kiedy piosenki oscarowe śpiewane są tak czysto. W większości przypadków gdzieś jakaś nieczystość u wokalistów się znajduje. Tutaj było absolutnie perfekcyjnie i wspaniale. Nawet muszę Wam powiedzieć, że chyba wolę tę wersję niż oryginał. A Wy jak? Bardzo generalizując, podczas tych 3 minut tutaj Billie pokazała absolutnie znacznie więcej niż tylko delikatne zwarcie strun. Można usłyszeć o wiele więcej, bo na początku zaczyna super lekko, w ogóle prawie nie używa spółgłosek, żeby to było bardzo mięciutkie. Pracuje prawie na samych samogłoskach po to, żeby przepływ powietrza był cały czas, żeby było prawie to szeptane. Później dodaje trochę więcej masy, szczególnie na drugiej zwrotce i drugim refrenie, kiedy daje większe zwarcie strun. Na końcu wraca do super delikatnego, bardzo delikatnego zwarcia strun, ale z mniejszą ilością powietrza. Jak to zrobić? <laughs> I chciałabym z Wami zaśpiewać chociaż dwa wersy początkowe. I used to float, now I just fall down. W skali od 1 do 10 to jest 2 intensywność. Nie może być I used to nic. Spróbujcie zrobić a, a, czyli troszkę brzmienia, ale mnóstwo powietrza wylatuje. I used to float, now I just fall down. Prawie w ogóle nie otwierajcie buzi, w ogóle prawie nie artykułujcie. Czyli jeżeli zrobicie I used to float, now I just fall down, 100 razy za dużo. Tak jakby się Wam w ogóle prawie nie chciało. I used to float, now I just fall down. Macie to? Drugą zwrotkę również zaczynam na bardzo delikatnym zwarciu, bardzo przepowietrzonym dźwięku, ale na Don't tell my boyfriend dołącza masę i staje się to mocniejsze. Don't tell my boyfriend. I w końcu wykorzystuje spółgłoskę b, która jest bardziej wybuchowa. Don't tell my boyfriend what was I made for.
I teraz na What Was I Made For możemy już zostać z większym zwarciem lub znowu się rozproszyć. Boyfriend, what was I made for? Lub boyfriend, what was I made for? Ten sam zabieg stosuję na 'cause I, 'cause I. Pierwsze 'cause I śpiewa mocno, naprawdę mocno jak na Billie, a potem znowu super mocno rozwala dźwięk na bardzo przepowietrzony. 'Cause I, głębsze zwarcie. 'Cause I, 'cause I, 'cause I, 'cause I. Zróbmy to na ne, ne. Powiedz ne, ne. Jeszcze raz. Ne, ne. Ustaw język na to. Dotknij językiem przednich zębów. Ne, ne. 'Cause I. Ko, ho, ho. Wyjdź od lekkiego płaczu. 'Cause I. Teraz ty. Dobrze. Teraz drugie 'cause I jest bardzo przepowietrzone. Zróbmy sobie no na jakbyś chciała tak westchnąć. Super. 'Cause I. Super. Połącz. 'Cause I, 'cause I. Twoja kolej. Tak, jeszcze raz. 'Cause I, 'cause I. Ale super. Czyli dziś nauczyłaś się większego zwarcia i mniejszego zwarcia, domykania strun głosowych i rozwierania strun głosowych. Nie chodzi mi o rozłączenie strun głosowych. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to oczywiście lajkuj, subskrybuj, komentuj, pisz mi w komentarzach, może masz jakiś utwór, który chciałabyś, żebym przeanalizowała i w ten sposób rozpracowała. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, na Aga Przestrzelska, trener wokalny i na stronę singwithaga.com. Tam znajdziesz wiele ciekawych rzeczy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!